Keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. Oh.
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy wtorek. Jak widzicie, ja jestem w samochodzie, jadę właśnie odebrać moje zamówienie właśnie z Croppa, bo wczoraj już właśnie przyszło i od wczoraj jest właśnie w sklepie do odebrania. Także więc widzicie, jadę właśnie odebrać je dzisiaj, bo jeszcze mam trochę spraw do załatwienia. Także jadę właśnie teraz. Także moi drodzy, zapraszam na kolejny film. No i powiem Wam, że jestem już na miejscu. Powiem Wam, jakie straszne korki, rany boskie, jak zawsze moment dojadę. Tak dzisiaj powiem Wam, taki korek straszny. Na tych światłach non stop, kurde, trzeba stać w takim korku. No tragedia. Ale powiem Wam, że pogoda jest przepiękna, słońce świeci, ja ubrałam taki letni właśnie płaszczyk, ale pogoda naprawdę jest fantastyczna. Także dobra, ja idę właśnie po to teraz moje zamówienie.
One step forward and another back. I will never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Girl, I need you. How many times I
I dalej stoimy, powiem Wam, w korku. No niestety, jest po godzinie, powiem Wam, już 16 i korek jak był, tak nadal jest. Powiem Wam, że byłam jeszcze właśnie teraz w Lidlu. Zrobiłam takie małe zakupy.
Także więc jadę już teraz do domu. I w końcu w domu, powiem Wam, jestem, dojechałam. Korki strasznie duże. Także powiem Wam, pokażę Wam, co kupiłam w Lidlu. Kupiłam w Lidlu, zobaczcie, te ciasteczka takie. Je też dostaniecie w Biedronce, ale ja je zawsze kupuję właśnie w Lidlu. Tylko jakiś czas już ich nie kupowałam, ale powiem Wam, że one są bardzo dobre. Polecam Wam, one są takie właśnie francuskie, takie ciasteczka. Także bardzo dobre właśnie te ciastka. I jeszcze patrzę, co ja tutaj właśnie kupiłam. To kupiłam krosanty takie właśnie, te mini z czekoladą. No i co tam jeszcze kupiłam? No parę rzeczy tam właśnie do obiadu. No i kupiłam, zobaczcie, już dawno nie jadłam właśnie tej czekolady, tej karmelowej, słony karmel, także wzięłam taką właśnie czekoladę. No i też byłam w sklepie właśnie, co kupuję właśnie dla papugi jedzonko. Także Stefankowi, zobaczcie, kupiłam taką kolbę, tą, którą lubi, to jest właśnie tropikalna, banan i kokos właśnie. Także u mnie Stefan właśnie lubi takie właśnie kolby, bo wiecie, one są słodkie, kokos i banan to jest słodka właśnie kolba. Także więc zaraz mu tutaj, bo jest na tarasie, zaraz mu zawieszę właśnie taką kolbę i powiem Wam, będzie przeszczęśliwy, będzie mógł jeść kiedy chce, ile chce. Także on sobie powoli dziubie właśnie taką kolbę. Także moi drodzy, na tyle by było zakupów. Jeszcze chleb właśnie byłam odebrać. No, jeszcze takie parę drobnych rzeczy, także już Wam nie będę pokazywać, nie będę przynudzać. Także moi drodzy, idę się właśnie przebieram, wskakuję w mój dresik, bo dzisiaj taką założyłam sobie właśnie bluzeczkę taką właśnie z taką falbanką tutaj w kwiaty. Także więc idę, przebieram się, wskakuję w krótki rękawek, bo ten mam taki 3/4, można powiedzieć. No, także się przebieram, ciepło jest na polu, bardzo fajnie. I już przebrana. Właśnie tutaj mam paczuszkę z Croppa, także może Wam potem pokażę. A tak w ogóle zobaczcie, kto tam siedzi. Kubuś Puchatek. Właśnie Kamila chciała się go pozbyć i wrzuciła mi go tutaj właśnie do sypialni. Także widzicie, misiek jest teraz na razie tymczasowo u mnie. Także dobra, ja idę sobie teraz zrobić jakąś herbatkę. Powiem Wam, tak mi się strasznie chce pić. Idę zrobić sobie chyba taką właśnie zimową z pomarańczą, z cytryną, z goździkami, z miodem, z sokiem malinowym. Także idę, robię herbatkę. No i później Wam właśnie pokażę to zamówienie z Croppa.
Hejka, moi drodzy, w kolejnym dniu powiem Wam, że dzisiaj mamy środę. Ja właśnie jestem w tej chwili w łazience, bo dlatego, że ściągłam właśnie pościel u Damianka w pokoju. No i powiem Wam, że robię właśnie teraz pranie. Właśnie muszę sobie tutaj nastawić. Także więc widzicie, środa z praniem. Powiem Wam, że jest ładna pogoda, aczkolwiek powiem Wam, rano był mróz. Także siwo troszkę było. Powiem Wam, że mąż skrobał właśnie przy samochodzie szyby, także powiem Wam, no kurczę, no trochę, no w czas zaskoczyło mnie to, także powiem Wam, no rano było właśnie mroźno, zimne takie powietrze było, a teraz powiem Wam, że jest piękna pogoda, właśnie widać tutaj w łazience słońce tutaj właśnie się odbija, świeci, także powiem Wam, że pogoda zrobiła się super, właśnie dlatego robię pranie, powieszę na balkonie, także mi na pewno wyschnie. No. Także więc, moi drodzy, kolejny dzień. Wczoraj już się do Was nic nie odezwałam, bo miałam trochę do zrobienia, także już nie nagrywałam nic. I paczuszkę z tego Croppa to Wam właśnie akurat dzisiaj później pokażę. Miejmy nadzieję, że mi się uda, że mi starczy czasu. No, a teraz jest pranie. No i idę oblec właśnie kolejną Damianowi właśnie pościel. Także idę, zmieniam tak samo prześcieradło. Także dzisiaj będzie wszystko na nowe, świeżutkie. Także więc tak się właśnie dzień zaczyna. A tak w ogóle to powiem Wam, że muszę właśnie jechać, wybrać się do jakiegoś właśnie sklepu i pokupywać sobie, bo już widzę, że mi się kończy płyn do prania, płyn do płukania. No, płynu do płukania jest troszkę więcej, no ale muszę sobie kupić jeszcze jeden w zapasie. Także chciałabym sobie kupić jakieś różne właśnie jeszcze płyny inne, bo ja używam tego Cocolino, ale kiedyś właśnie w Intermarché, już nie wiem właśnie z jakiej firmy, był taki płyn do płukania kokosowy o zapachu kokosa i powiem Wam, tak pięknie pachło, jak odkręciłam butelkę, powąchałam, no naprawdę sztos. Także więc będę musiała go właśnie zakupić, przetestować, zobaczyć, czy on faktycznie pranie później tak będzie ładnie pachniało, jak właśnie to Cocolino. Także takie rzeczy będę musiała sobie właśnie pokupywać, takie do prania właśnie, do płukania, żebym miała tego właśnie po prostu więcej, że jak się skończy, żebym nie musiała szybko lecieć właśnie do sklepu, bo po prostu nie ma jak zrobić prania. No, dobra moi drodzy, na tyle gadania. Idę właśnie teraz wyciągnąć jakąś inną pościel Damiankowi i idę wszystko przewlec. Wypuściłam Tofika na pole. Właśnie idę podlać moje kwiaty na tarasie. Pranie się, powiem Wam, jeszcze pierze. No, a ja idę właśnie teraz, lecę na taras podlać kwiatki. A tak w ogóle to powiem Wam, że ma właśnie przyjechać pan właśnie z dostawą jajek, bo co 2 tygodnie przyjeżdża, dzisiaj jest środa, zawsze w środę, co 2 tygodnie właśnie w środę. Także właśnie tutaj wyglądam, czy nie podjechał czasem, ale go jeszcze nie ma, bo on tak gdzieś koło 11, po 11 właśnie jest z tymi jajkami. A właśnie mi się kończą, bo zostały 2, także widzicie, bardzo dobre. Także można do wszystkiego, do ciasta, czy jajecznicę zrobić, czy po prostu do kotleta, czy w ogóle coś jeszcze zrobić można, bo ma bardzo dobre. Także więc ja idę, zmykam teraz na górę, na taras, bo Tofika wypuściłam na pole. No i idę podlać moje kwiaty, które jeszcze, powiem Wam, kwitną pięknie, ładnie rosną. No, to będziemy podlewać każdego jednego. Ja tu mam butelkę z wodą właśnie. No i podlewamy. Kwiatki właśnie podlane. Powiem Wam, że nawet dosyć tak przyjemnie, ale jednak jest takie troszkę chłodne powietrze. Ja wyszłam właśnie z krótkim rękawkiem i zmykam zaraz właśnie do domu, bo powiem Wam, że no jest chłodno, skoro rano było mroźno, mróz był, także więc widzicie. Ale kwiatki, zobaczcie, jeszcze pięknie, ładnie rosną, wszędzie ładnie wyglądają, także powiem Wam, ja na razie tego nie ścinam. Zawsze mam do takich mrozów, nawet śnieg nasypię, a jak ino są właśnie, nie widać, że są takie suche, bo są ładne, zielone od środka jeszcze wypuszczają, także no nie będę tego ścinać. To, co było suche, to trochę poobcinałam, jeszcze tutaj muszę jednego właśnie troszkę przyciąć, tego suchego, ale resztę ładnie wygląda, także ino podlewanie, także no kwiatki rosną. Także powiem Wam, trzeba się jeszcze nacieszyć, a ja nie lubię, wiecie, tak obcinać, skoro widzę, że są piękne, ładne, bo po prostu po co mam to marnować, niech rosną do końca, ile jeszcze Dadzą radę po prostu. A przynajmniej jest na tarasie jeszcze ładnie, nie jest pusto, jest kolorowo, więc na razie nie ścinamy. Przyszłam tutaj do Kamili do pokoju. Właśnie Wam pokażę to, co mi właśnie przyszło z Croppa, to, co sobie zamówiłam. Także pokażę Wam tutaj, bo dlatego, że tutaj będzie troszkę jaśniej. Kamila ma jasną narzutę, a jest to czarna rzecz. Także więc no, będzie to lepiej właśnie widać, niż bym położyła na czymś ciemnym. Także Kamila ma tutaj jasną narzutę, także Wam zaraz pokażę, co zamówiłam tym razem. I to jest właśnie to zamówienie z Croppa, czyli powiem Wam, to jest sukienka. Taka ładna sukienka na takich szerszych ramionczkach. Tak dokładnie tego tutaj może nie widać, bo dlatego, że ona jest czarna. Tutaj ma właśnie taką związywaną kokardkę, taki sznureczek, który po prostu związujecie. Odcięcie ma ona tutaj pod biustem. No i ona jest taka krótka. Zobaczcie, tak ona wygląda. I ona jest, powiem Wam, z takiego super fajnego materiału, taki coś a la sztruks, ale to nie jest sztruks. Takie coś podobne do sztruksu. Powiem Wam, że bardzo fajny, milutki materiał. I powiem Wam, ja tą sukienkę w którymś tam vlogu mierzyłam w Croppie, tylko w kolorze ona była takim liliowym i ja mierzyłam wtedy eskę i ona była właśnie trochę ciasna na mnie w biuście. Także więc zamówiłam sobie tym razem M-kę i ona była w cenie 79,99. Ona jest teraz przeceniona na 59,99, a ja ją dostałam jeszcze taniej, bo za 33 zł kupiłam właśnie tą sukienkę. Także teraz mi się opłacało, jest 33 zł właśnie za nią dałam. Także miałam do tego kod jeszcze rabatowy i tyle mnie to kosztowało. Także powiem Wam, że teraz się opłaca nawet zamówić coś takiego. A mała czarna, jak wiecie, zawsze jest potrzebna w szafie. Ja nie mam całej czarnej sukienki, powiem Wam. No i zamówiłam sobie tą, bo dlatego, że pod nią możecie ubrać nawet białego golfika, albo w jakimś innym jeszcze kolorze, albo bluzeczkę jakąś. Także też to będzie fajnie właśnie wyglądało. No niestety czarnego to tak dokładnie nie zobaczycie, ale tak to jak tu tyle co widać, to tak ona wygląda. Odcięcie ma właśnie pod właśnie biustem. Także ja ją mierzyłam, tylko tak jak mówię, w kolorze liliowym, w sklepie właśnie. Tam macie wtedy nagrane, co mierzę właśnie sukienki właśnie z Croppa. To tam właśnie jest ta sukienka, tylko liliową mierzyłam, a tu mam czarną.
I widzicie, jeszcze zakupiłam sukienkę na ramionczkach. Powiem Wam, że w fajnej cenie, bo dlatego, że ona droga przedtem była. Teraz mi się za 33 zł udało ją kupić. Także powiem Wam, że jestem zadowolona, bo całej czarnej sukienki, powiem Wam, nie mam w domu. Ja za bardzo nie lubię tak chodzić całkiem na czarno, ale powiem Wam, że no taka jedna chociaż sukienka jeszcze w tak atrakcyjnej cenie powinna być w szafie. Także powiem Wam, że w sklepie jeszcze oglądam różne sukienki w kwiaty, macie od 29 zł, także no powiem Wam, że te sukienki, które przedtem kosztowały 89 zł, to one są po 29 zł. Piękne w kwiaty, także jeżeli ktoś by chciał jeszcze kupić, przyda mu się na wiosnę, na kolejny rok. Także zobaczcie sobie właśnie w Croppie albo na stronie, albo stacjonarnie. Ja byłam stacjonarnie właśnie odebrać to moje zamówienie, bo miałam w sklepie, także oglądałam właśnie sukienki, no i powiem Wam, że naprawdę duża, duża jest przecena, przynajmniej u nas właśnie tych sukienek, które zostały właśnie w kwiaty. A powiem Wam, że są bardzo wygodne i przepiękne, bo widzieliście, ja Wam zawsze pokazywałam, jak kupiłam w Croppie jakąś sukienkę. Także no naprawdę są super te sukienki i jeszcze teraz w takiej atrakcyjnej cenie to naprawdę nigdzie takiej sukienki tak tanio po prostu nie kupicie. Dobra, moi drodzy, uciekam. Idę robić obiad, idę sobie rozklepać kotleta, bo do tego będę miała dzisiaj takie kuleczki pieczone w piekarniku, ziemniaczki. Schab do tego właśnie, no i sałatkę, surówkę może jakąś zrobię. Także więc taki obiad. Idę teraz właśnie wyklepać tego kotleta. Świeża dostawa jajek, zobaczcie, już jest w domu, także widzicie, pod dom i można już działać, można coś robić, jajka już są. Także zaraz Wam tutaj pokażę, jaki dzisiaj jest wierszyk. A na dzisiaj, moi drodzy, wierszyk jest taki, bo jak zawsze Wam mówię, są karteczki, kiedy będzie kolejna dostawa jajek, no i zawsze jest wierszyk, więc dzisiaj, słuchajcie, jest taki. Słabi ludzie szukają zemsty, silni wybaczają, a inteligentni ignorują. Także widzicie. Taki wiersz. Powiem Wam, że lubię czytać właśnie te wierszyki. Za każdym razem jest inny ten wierszyk. No i powiem Wam, że jednak coś w tym jest, w tych wierszach, skoro są tak pisane. Dobra, wiersze wierszami, ale bierzmy się teraz, moi drodzy, za obiad, bo za niedługo jest godzina 12, a my jeszcze obiadu nie mamy. No, także więc ja już się zaraz zabieram za właśnie ten obiadek. A tu właśnie Tofik chodził, właśnie słychać go było przedtem, jak właśnie dreptał, bo go właśnie wpuściłam. No, także więc ja już zabieram się za ten obiad dzisiejszy.
I kotlety się właśnie smażą, już jednego wrzuciłam, powiem Wam, i zobaczcie, dotyk właśnie schabów kotleta będą te kuleczki ziemniaczane. Ja je kupuję właśnie w Lidlu. No i wkładam je do piekarnika i tam w piekarniku je właśnie 18 minut piekę, obracając je oczywiście, przekładając tam. Także powiem Wam, że są naprawdę bardzo dobre te właśnie z Lidla. Bo z Biedronki raz, powiem Wam, kupowałam, ale mi nie smakują w ogóle, nam tamte jakoś nie przypadły. A te z Lidla kupuję nawet często i powiem Wam, że naprawdę są dobre. Powiem Wam, że też mieliśmy jeszcze takie półksiężyce, ale te półksiężyce, powiem Wam, są tak niedobre, bo one są tak mega przyprawione, że po prostu niedobre. Ale te to naprawdę są świetne, także jeżeli ktoś lubi, to naprawdę polecam. Możecie jakiekolwiek mięsko do tego dać, surówkę jakąś i powiem Wam, że naprawdę smakują, naprawdę są bardzo dobre. Tak jak mówię, z Lidla naprawdę są świetne te kulki. Ale ten czas leci naprawdę szybko. Powiem Wam, że jest środek tygodnia, środa, a dopiero niedawno była niedziela. I powiem Wam, że mi tak szybko ten tydzień leci, jakoś masakra, naprawdę bardzo szybko. Także więc no i no patrzeć, jak za niedługo będzie znowu niedziela. A ja widzicie, spiłam tak włosy byle jak, bo ja dlatego jak zawsze robię obiad, to ja nie lubię mieć włosów rozpuszczonych, bo wiecie, żeby gdzieś tam nic nie spadł żaden włosek. Także ja zawsze zawijam, jak cokolwiek robię, mam włosy spięte. A powiem Wam, że ja po domu w ogóle lubię tak na byle jak właśnie spiąć te włosy, bo lepiej się czuję, nie jest mi gorąco, nic mi tutaj nie leci. No, tam smażę właśnie kolejnego kotleta. Także widzicie, pogoda jest, właśnie pranie się wyprało i idę właśnie teraz na balkon wieszać właśnie moją wypraną pościel, bo się już wyprała. My już właśnie jesteśmy, powiem Wam, po obiedzie. Właśnie czekam jeszcze tylko na Kamilę, jak przyjdzie ze szkoły, bo Kamila dzisiaj ma dużo lekcji, dość długo jest, także my już z Damianem zjedli, jeszcze tylko Kamila i mój mąż, jak przyjedzie z pracy, także więc zjedzą. Powiem Wam, że no, pogoda jest dzisiaj rewelacja, naprawdę cały dzień świeci słońce. Rano to, jak Wam mówiłam, był mróz, a dzisiaj no później się zrobiło tak fajnie, tak słonecznie. Powiem Wam, że pranie wisi na balkonie, już jest prawie suche. Także no super. A właśnie, skoro tutaj jestem, to za chwilę Wam pokażę właśnie jeszcze jedną taką polecajkę oprócz tych kulek. Powiem Wam, przepyszne ciasto. Jeżeli ktoś nie piecze, nie lubi piec albo potrzebuje coś na szybkiego, to zaraz Wam coś tutaj pokażę.
Właśnie muszę sobie Was tutaj gdzieś postawić, żeby Wam pokazać. Miejmy nadzieję, że nie spadnie. Właśnie tutaj radio u mnie idzie cały czas w kuchni, bo powiem Wam, że ja nie lubię, jak jest tak bardzo cicho w domu, jak jest wszystko wyłączone. U mnie radio w kuchni to powiem Wam zawsze idzie cały czas. Także czy jakie wiadomości, czy jakaś muzyka, także jestem na bieżąco. Także dlatego tutaj będzie pewnie trochę słychać, jakieś reklamy idą. Także moi drodzy, jeżeli ktoś nie lubi piec ciast, nie chce mu się, <laughs> albo będzie miał spodziewanych gości, to zobaczcie. Takie tiramisu, powiem Wam, ja Wam je polecam, jest genialne, jest tak dobre, jest tak pyszne. I to tiramisu dostaniecie, to jest włoskie, dostaniecie je w Biedronce. To jest takie opakowanie, zobaczcie, tak ono tu wygląda. I powiem Wam, że ja od czasu do czasu właśnie w Biedronce kupię jakieś ciasto, jak wiem, że nie będę nic piekła, a będę potrzebować właśnie jakieś ciasto, czy nawet tak do kawki zjeść, no to zawsze kupuję w Biedronce to tiramisu. Powiem Wam, że jest przepyszne, naprawdę, jeżeli ktoś lubi. Powiem Wam, że ja od czasu do czasu zrobię tam tiramisu, bo też robię, ale jeżeli już nic nie piekę, nie chce mi się, no to takie ciasto na szybkiego, powiem Wam, jak jadę na zakupy do Biedronki, to zawsze je kupię, zawsze mam w lodówce i w razie czego można wyciągnąć i zjeść. Także powiem Wam, że naprawdę to tiramisu jest bardzo dobre, bo powiem Wam, jadłam jeszcze z innych różnych firm, także tamte były niedobre. Raz w Lidlu kupowałam, ale mi jakoś za bardzo nie smakowało, a to właśnie z Biedronki, powiem Wam, tiramisu jest świetne, po prostu rewelacyjne. Także to jest taka mała polecajka. Jeżeli ktoś lubi, a lubi słodkie, no to mogę Wam takie ciasto właśnie polecić. Także jest genialne, naprawdę bardzo dobre. Także widzicie, u mnie jeszcze jest zapakowane, jeszcze jest nierozpoczęte, także je wkładam do lodówki. No i będzie czekać, jeżeli ktoś będzie chciał zjeść, no to takie ciasto jest przynajmniej w lodówce. Także jak coś, to polecam właśnie to tiramisu z Biedronki. No, tak więc na tyle by było. Powiem Wam, idę chyba zrobić jeszcze jedno właśnie pranie, bo już widzę, że na balkonie właśnie tamto już jest suche. Także więc wydaje mi się, że jeszcze właśnie nastawię, bo mam jeszcze w koszu tam pranie. Także więc zabieram się za właśnie wkładanie tego do pralki. No i przynajmniej mi wyschnie dzisiaj wszystko, bo dlatego, że jest, tak jak mówię, pogoda, słoneczko pięknie świeci, bo jutro nie wiadomo jak będzie. Także idziemy robić kolejne pranie, moi kochani. I powiem Wam, że wzięłam się właśnie za mycie okna. Zobaczcie, tutaj właśnie w salonie. Także to już wyczyściłam. To i to, tylko powiem Wam, że świeci słońce. Tak się streszczałam, bo jakaś chmura wyszła i mówię, żeby słońce nie świeciło, wyczyściłam tylko ten kawałek. Teraz tutaj zaczyna świecić słońce, więc no zobaczymy, jak to pójdzie. Miejmy nadzieję, że jakieś maźgi nie wychodzą. No zobaczymy. Także więc bierzemy się za Kolejne okna. A tu zobaczcie, jak moje kwiaty rosną pięknie. Także dobra, myjemy dalej. A tutaj zobaczcie, kto jest. Właśnie tutaj. Właśnie tutaj ten pan leży do słoneczka i się opala. Tak, Tofi? No, on sobie tutaj leży, a ja właśnie myję okno. I widzicie, moi drodzy, taki spontan, że dzisiaj umyłam okno. Nawet nie myślałam, powiem Wam, dzisiaj w salonie myć tego okna, ale umyłam i jest przepięknie. Jest tak czysto, że dokładniej teraz te brylanty jeszcze bardziej, powiem Wam, się właśnie tutaj mi świecą, to co mam właśnie zapięte. Ale powiem Wam, że właśnie myślę te brylanty sobie przestawić gdzieś tutaj chyba na bok, z jednej, z drugiej strony i chyba domówię jeszcze jedną tą firanę, bo chyba ostatnio właśnie widziałam, ta pani już przywiozła właśnie, bo dość długo, powiem, ich nie było. Powiem Wam, że niby miały być właśnie te firany, ale ich dość długo właśnie nie było. Pisałam do tej pani, ale wczoraj, powiem Wam, weszłam właśnie na internet, no i patrzę, faktycznie są. Jeszcze muszę sprawdzić dokładnie, czy to akurat te, bo wiecie, niektóre są na tych kółeczkach od góry, a ja mam je właśnie na tej taśmie marszczącej, bo ja tutaj mam karlisz właśnie taki chowany pod tą blendą, także no te kółeczka mi tutaj nie pasują, nie dałoby się naciągnąć, bo dlatego, że nie mam tej rurki. No, także więc, moi drodzy, także okno umyte. Właśnie teraz sprawdzę, czy właśnie jest ta firanka, także może jeszcze ją domówię, jeszcze jedną i zamiast tych brylantów to wsadzę tutaj tą firankę, może inaczej je upnę, no zobaczymy. Moi drodzy, właśnie kończymy vloga, przyszłam się tutaj już z Wami pożegnać, kończę go. To będzie vlog dwudniowy. W sumie powiem Wam, że dzisiaj się nic ciekawego nie działo, po prostu taka domowa rutyna, czyli takie sprzątanie, gotowanie, mycie okna, tak jak Wam pokazywałam. Także moi drodzy, jeżeli Wam się podobają takie filmy też, to dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie, moi drodzy, o subskrypcji mojego kanału. Ja Was, kochani, serdecznie pozdrawiam. Uciekam właśnie, bo idę właśnie teraz nastawić te kulki do piekarnika, bo Kamila za chwilę ze szkoły przyjdzie. Później muszę jechać jeszcze w jedno miejsce, ale już nie będę Was ze sobą zabierać, bo jadę tylko taką kartę odebrać tutaj niedaleko. Także już nie będę nic nagrywać. No i cóż, widzimy się w kolejnym vlogu. Pozdrawiam Was, buziaczki przesyłam.